Nie, to jest paproć.
Ja mogę poprosić.
O, jak tu ładnie ta paproć. Mhm. One jeszcze się zmienią, bo właśnie było bardzo długo, bo całą noc. I tu zrobiłam test z bratkiem. Test z bratkiem, troszkę się przykleił ten bratek. Jak widać, tak, nie za bardzo. Ta pokrzywa. Ale nie, ona, zobaczcie, z tej strony nie bardzo, ale z tej strony od e, z przodu tak się odbiła. Ciekawie.
A to jest Tony.
Mhm. To jest orzech.
Jaki listek ten jest?
Co?
Ten?
To jest klon.
A, a klon.
Zaraz jeszcze musimy poodkrywać, zaraz zobaczymy, jaki na końcu będą.
O, patrz, nie ma.
Będzie efekt. Nie ma! Mhm.